Przed Państwem najnowszy model D S numer osiem, łączący luksus, najnowsze technologie i elegancki francuski design. Projekcja nadwozia to połączenie sylwetki coupé i elegancji limuzyny. Smukła i minimalistyczna sylwetka numer osiem łączy płynność kształtów z elegancją i precyzją. Kute koła, opracowane specjalnie dla modelu numer osiem, sprawiają, że samochód jest jeszcze bardziej aerodynamiczny i wydajny. Dzięki technice kucia zespół D S był w stanie opracować lżejsze i mocniejsze koła, co przekłada się na większy zasięg. Zainspirowany samochodem koncepcyjnym D S E-Tense Performance, pionowy układ świateł L E D w kształcie litery V wizualnie umieszcza samochód na drodze i podkreśla jego status, prezentując elektryfikację i technologię. Całość uzupełnia osiem diod L E D w kształcie rombów ustawionych poziomo, nawiązując do słynnego wzoru giloszowego Clé de Paris. Przednią część nadwozia uatrakcyjnia kratka D S Lumina Screen, która świeci niczym urzekające spadające gwiazdy. Wnętrze D S numer osiem to rzemiosło i wysokiej klasy materiały, skóra, metaliczne wstawki i dopracowane detale. Podgrzewane, wentylowane i masujące rzeźbione fotele D S numer osiem o dynamicznych, geometrycznych liniach przekształcają kabinę w prawdziwą strefę komfortu. Ukryty w tapicerce przedniego fotela i podświetlony półprzezroczystym logo D S o kryształowym wyglądzie D S Neck Warmer jest inspirowany biżuterią, aby podkreślić materiały i finezję siedzenia. Jego dyfuzor delikatnie ogrzewa tył szyi pasażerów. D S numer osiem jest wyposażony w najlepsze technologie. System jazdy półautonomicznej D S Drive Assist dwa zero, oświetlenie z sygnaturą świetlną D S Pixel Vision, dostosowujące się do każdych warunków otoczenia, system monitorowania uwagi kierowcy D S Night Vision, zawieszenie D S Active Scan oraz tempomat z funkcją przewidywania sytuacji na drodze. Wszystkie te rozwiązania zapewniają niezrównane wrażenia z jazdy. D S numer osiem jest dostępny tylko z silnikiem elektrycznym w trzech wersjach. Napęd na przód, dwieście trzydzieści koni mechanicznych, do pięciuset pięćdziesięciu kilometrów zasięgu i siedem i siedem dziesiątych sekundy od zera do setki. Napęd na przód, long range, dwieście czterdzieści pięć koni mechanicznych, zasięg do siedmiuset pięćdziesięciu kilometrów i przyspieszenie od zera do setki w siedem i osiem dziesiątych sekundy. Napęd na cztery koła, long range, trzysta pięćdziesiąt koni mechanicznych, zasięg do sześciuset osiemdziesięciu ośmiu kilometrów i przyspieszenie od zera do setki w pięć i cztery dziesiąte sekundy.
Model ten jest flagowym modelem D S i będzie dostępny w ograniczonej liczbie egzemplarzy. Cena zaczyna się już od dwustu dziewiętnastu tysięcy złotych. D S numer osiem to samochód dla tych, którzy szukają wyróżnienia i komfortu w aucie klasy premium. Chcesz poczuć francuski klimat na żywo? Zapraszamy serdecznie. Wrocław, Wrobud, ulica Szczecińska siedem.